Pakuję torbę, chowam gotówkę, chowam zegarki do Watch Jedno ze słowo, chowamy kurwę, ar15 Pro. Rotterdam Mental, Istanbul Dental, piję ten skóra miękka. Serce jest twarde, piję to szczęka, euro bo znowu jest lockdown. Pakuję torbę, chowam gotówkę, chowam zegarki do Watch Jedno ze słowo, chowamy kurwę, ar15 Pro. Rotterdam Mental, Istanbul Dental, piję ten skóra miękka. Serce jest twarde, bije to szczęka, euro bo znowu jest lockdown.
Pana już nie chcę pić, proszę pana, nick la police. Robię dramę jak Benny Paris, Ameryka Latynia, Mafia Free. PLN, euro, dolar, wszystko chowam w torbie Goyard. Jebać to, bo ja chcę szmat, wrogowie na kolana jak w katedral. Fendi cały mój dres, Fendi cały mój styl. W końcu jest Bentley, pożyczył znowu cały mój cash. Ale Senti cały mój styl. Spójrz na zegarek Dark Knight Cartier. Dupeczka w lokach, cała z Algier. Czekolada w blokach, cała z Tangier. Jestem leżen, kurwa, Arcangel.
Powiedz jeszcze raz do mnie, że nie należę sobie tam, gdzie chcę. Pokażę ci dokładnie tam, gdzie zrobię burdę, tam, gdzie chcę. Nikt tu nie jest Polakiem, robimy euro, krypto albo też Nelson. Przyjdź do Marbelli i zapytam, niech nam ci powie, tak to jest.